Idziemy. Chodź. Po prostu nie idź za mną, ale idź w stronę tak, żebyśmy dali radę. Do, i ty jednej strony, ja drugiej.
Ja się nie chcę.
Jest tu.
Jeden nie żyje.
Je, tam jest jeszcze jeden, tam gdzie zwykle.
Chwila.
Dobra, nie żyje.
No, i brawo. Brawo dla mnie. Brawo ja.
O ty kurde, na ciebie? Masz rację trochę. Dobra, no kurde, nie chcę się zaczynać z tym.
No, ja jestem nad tobą trochę, mam trzy zabójstwa, ty zero na razie. No postaraj się.
No kurde, bo ja nie, nie mogę się przygot-, nie mogę się, no... Y, nie mogę się skupić przez to, że w ogóle nie mam tych, y, tych zabój. Niczego nie mam po prostu. Ja zabiłem jednego. O, ty mojego zabójstwo wziąłeś!
A W P mam. <laughs>
O ty kurde. O kurde, mogę cię zabić.
Ej, ej!
O kurde, myślałem, że nie mogę.
<laughs> Bo ja cię teraz mogę na żartuję.
Nie, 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 nie.
Nie, spokojnie, spokojnie.
O kurde, są tu! Sie-, siema.
Nie nie, nie, nie ma live'a.
Kurde, zabij mnie. Ej, jest live? Jest live?
Nie ma. No już nie rób, nie rób, nie warto.
Nie warto live'a?
Nie ma live'a, ale nie rób, nie ma sensu.
A dlaczego?
Kamil będzie znowu wiesz.
No może masz rację.
Rób jak chcesz, obojętnie, ale ja nie mogę oglądać live. To na razie.
Ja się boję tylko, że Kamil mnie zje. Mm. Mm. No dobra, zdecyduję. Kurde.